Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim perfumowym kanale. Ja jestem Bartek, a dziś przygotowałem dla Was cztery opinie na temat nowych perfum, które niedawno zasiliły rynek. Zapraszam. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym Was jak zwykle zaprosić na moją perfumową grupę na Facebooku oraz na mojego Instagrama bartek w kropka perfumy. Jeżeli perfumy lubicie, to dołączajcie, lajkujcie moje perfumowe social media, wszystkie linki znajdziecie w opisie. A teraz już przechodzimy do rzeczy. Dziś opowiem Wam o czterech nowych perfumach: Armani Stronger With You Freeze, Gucci Guilty Pour Homme Love Edition, Dior Homme dwa tysiące dwadzieścia, którego sobie zostawimy na koniec, a zanim on, to jeszcze nowy Hugo Boss Hugo Now. Początkowo chciałem Wam w tym filmie opowiedzieć również o nowej Dolce Gabbanie The One Intense, natomiast uznałem, że o tych perfumach zrobię oddzielny film, także możecie się takiej recenzji spodziewać niebawem, w najbliższej przyszłości. I przypominam, że jak zwykle w przypadku nowych perfum, właśnie takiego podsumowania nowości, będziemy oceniać perfumy w skali szkolnej, a więc od jednego do sześciu. A zaczynamy od Armani Stronger With You Freeze. Jest to uzupełnienie całkiem nieźle sprzedającej się linii Stronger With You, tym razem w nieco lżejszej wersji. I to stwierdzenie nieco lżejszej jest tutaj jak najbardziej na miejscu. Jeżeli wyobrazicie sobie Stronger With You w wersji E D T, odejmiecie od niego trochę takiego cięższego tła, dodacie za to trochę owocowej, syntetycznej słodkości, to wyjdzie Wam mniej więcej coś takiego jak Stronger With You Freeze. Jest więc słodko, jest syntetycznie, ale uważam, że dla sporej części osób może to być całkiem niezły wybór. Stronger With You Freeze wchodzi w mniej więcej te klimaty, te kategorie, co Invictus Aqua czy Versace Eros i tak jak one, posiada ten charakterystyczny, zabawowy, klubowy vibe, jednocześnie będąc nieco lżejszym niż takie typowe klubowe bangery. Uważam, że jako taki casualowy, zabawowy, imprezowy zapach dla młodych facetów Freeze daje radę, natomiast oczywiście nie polecałbym go koneserom, nie polecałbym go wszystkim tym, którzy szukają wyjątkowo naturalnych doznań, pasjonatom, ponieważ we Freeze po prostu tego nie znajdą. Freeze jest słodkie, jest syntetyczne, ale podoba się otoczeniu. Mi przynajmniej nosiło się go całkiem nieźle, otoczenie pozytywnie na niego reagowało. Także cóż, polecam sprawdzić, nie wszystkim. Wiele osób na pewno stwierdzi, że jest to kolejny syntetyczny, słodki potworek. Natomiast dla młodego faceta, który szuka czegoś casualowego, zabawowego, imprezowego, trochę lżejszego, być może na jakąś wiosnę, a niekoniecznie zimę, Stronger With You Freeze powinien być na liście perfum do wypróbowania. Na razie ode mnie Stronger With You Freeze dostaje czwóreczkę. Uważam, że są to perfumy z naprawdę bardzo dużym potencjałem, żeby być mainstreamowym hitem sprzedaży. Przechodzimy dalej, a dalej Gucci Guilty Pour Homme Love Edition. Przyzwoite jakościowo perfumy, które jednak nie przekonują zapachem. Ja dokładnie w ten sposób widzę nową kompozycję od Gucci. Jest to woń klasyczna, męska, uniwersalna do noszenia. Charakter składników sprawia, że jest to zapach raczej dla dojrzałego faceta. Mamy tu bowiem nuty imbiru, rozmarynu, wetywerii, geranium Jest to więc taki dość klasyczny zapach. Daje taki dość klasyczny vibe, natomiast sam zapach jest po prostu ok. I tyle. Kompozycja jest spójna, daje raczej pozytywny niż negatywny odbiór, aczkolwiek mnie tak do końca po prostu nie przekonuje. Tak naprawdę nie mam jej nic większego do zarzucenia, po prostu nie jest wystarczająco nowatorska, też zapach się nie wyróżnia jakoś wystarczająco na plus, abym po prostu mógł te perfumy polecić jakoś szczególnie. Owszem, uważam, że są to perfumy godne uwagi, natomiast jednocześnie uważam, że w tej samej kategorii są perfumy po prostu bardziej godne tej uwagi. Ode mnie czwóreczka z minusem dla Gucci Guilty Pour Homme Love Edition. Zapach jest ok, ale po prostu nic nie urywa. Przechodzimy do kolejnej pozycji. Hugo Boss Hugo Now. Letni świeżak od Hugo Bossa, który nie zaskakuje. A nie zaskakuje dlatego, że mniej więcej można było się spodziewać, co od tych perfum otrzymamy. Hugo Boss nie słynie z jakichś wybitnych, niesamowicie ciekawych kompozycji, nowatorskich. Oczywiście są od tego pewne wyjątki. Ja bardzo doceniam na przykład wiekowego już Bossa Bottled, całkiem przyzwoite Hugo Reversed, czy na przykład bardziej wieczorowe The Scent Private Accord. Niestety w mojej opinii Hugo Now nie nawiązuje do tych najlepszych kompozycji z portfolio producenta. Jest to woń syntetyczna i wtórna. Można się rzeczywiście doszukać pewnych nawiązań do lodu, które producent deklaruje, natomiast jest to niezbyt ciekawy i syntetyczny zabieg. Jest też sporo cytryny, która nie jest akurat najgorsza, natomiast nie jest też jakaś wybitna i z pewnością w mainstreamie są perfumy z lepszą nutą cytryny. Dokładnie to samo można powiedzieć o nucie mięty. Bez zaskoczenia są również parametry, które nie są po prostu wybitne, a wręcz są no takie se mocno. Nie jest to co prawda żadne zaskoczenie, ponieważ Hugo Now jest zapachem świeżym, letnim, także no tutaj te parametry zwykle są trochę gorsze, natomiast tak czy inaczej trwałość czy projekcja nie będą plusami Hugo Now. Podsumowując, uważam, że Hugo Now nie jest zapachem godnym polecenia. Fakt, że są to perfumy dość wtórne, syntetyczne, niezbyt ciekawe, a przy tym trzymają wysoką cenę, ponieważ są nowe, po prostu to wszystko razem sprawia, że ja osobiście bym się tym zapachem nie interesował. Trójeczka w skali szkolnej ode mnie, według mnie jest to przeciętniak. I to, na co prawdopodobnie wszyscy czekali, Dior Homme dwa tysiące dwadzieścia. Jedne z bardziej oczekiwanych perfum tego roku. Zapowiedź swoistej przebudowy linii Homme, wycofanie Homme Parfum, właśnie zapowiedź tego zapachu Diora Homme dwa tysiące dwadzieścia wywołało to wszystko spore poruszenie u fanów, ale również sporo niepokoju, obawy o to, co się stanie z ich ulubionymi zapachami. Przecież Dior Homme to był klasyk uwielbiany przez wielu, tak samo wycofanie Diora Homme Parfum spotkało się no, z bardzo negatywnymi reakcjami dużej części perfumowej społeczności. I ja już po jakimś czasie od premiery Diora Homme dwa tysiące dwadzieścia wciąż nie mogę zrozumieć, po co, w jakim celu ten zapach został wepchnięty do linii Homme. Nie posiada on bowiem żadnych charakterystycznych nut, zwłaszcza nuty irysa z poprzedniego, oryginalnego Diora Homme.
No ciężko jakichś większych nawiązań do poprzedników doszukiwać się w Diorze Homme dwa tysiące dwadzieścia, więc po co wkładać go, wpychać do tej linii? Co prawda sam fakt, że większych podobieństw między poprzednikami Diora Homme dwa tysiące dwadzieścia a Diorem Homme dwa tysiące dwadzieścia nie ma, no sam ten fakt nie jest jakiś super zaskakujący, ponieważ już wielokrotnie spotykaliśmy się w świecie perfumowym z takimi sytuacjami, gdzie właśnie tego typu flankery powstawały, nie korespondowały one jakby z tymi oryginalnymi zapachami. Natomiast ta nazwa, ten flakon, nazwa Dior Homme dwa tysiące dwadzieścia, no to wszystko zupełnie nie koresponduje z tym, co finalnie dostajemy. A co dostajemy? Dość przyjemny drzewny zapach, który niestety nie wyróżnia się niczym szczególnym na tle konkurencji. Jest to spory zawód, nie tylko ze względu na nazwę zapachu, ale również ze względu na producenta, który przecież jest znany z bardzo ciekawych kompozycji. Przypominam, że nawet Dior Sauvage, który obecnie jest pomnikiem mainstreamu swoistym, wtedy kiedy wychodził, miał w sobie taką dozę nowatorstwa. Natomiast wracając do Diora Homme dwa tysiące dwadzieścia, zapach jest w porządku, jest ok, ale po prostu niczym szczególnym się nie wyróżnia. Jest to zapach przede wszystkim drzewny. Mamy dość sporo drzewa, natomiast jest to drzewo takie dość przyjemne i gładkie, prawdopodobnie za sprawą drzewa kaszmirowego. Gdzieś tam w tle, w bazie odzywa się trochę cięższe drzewo, trochę piżma, które puszczają oko do fanów takich trochę cięższych klimatów, natomiast Dior Homme nie jest ciężkim zapachem. Jest na pewno bardziej uniwersalny niż poprzednik, niż ten oryginalny Dior Homme, natomiast jednocześnie niestety utracił jego unikalny charakter. Również dość sporo jest cytrusów, ze względu na nutę bergamotki, która jest wyczuwalna nieźle nawet już po jakimś czasie od aplikacji zapachu. To również nadaje sporo uniwersalności. Sam zapach jest ok, gdyby został wydany pod inną nazwą, w innym flakonie, to prawdopodobnie reakcje byłyby inne. Natomiast tak czy inaczej jest po prostu ok, jest to naprawdę spory zawód. Największym problemem jest utracenie tego oryginalnego, bardzo unikalnego charakteru linii Homme. Według mnie jest to strzał w stopę, nie powinno się to wydarzyć. Ode mnie trójeczka z malutkim plusikiem dla Diora Homme dwa tysiące dwadzieścia za całokształt, natomiast niestety niesmak pozostaje. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić moich kolejnych filmów. Jeszcze raz zapraszam Was na moją perfumową grupę na Facebooku oraz na mojego Instagrama bartek w kropka perfumy. Linki oczywiście macie w opisie. Podzielcie się również w komentarzach własnymi przemyśleniami na temat perfum, które tutaj wymieniłem dzisiaj. A teraz już żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Dzięki za oglądanie. Cześć!